Vistula Podcast. Zapraszamy na podcast Uczelni Vistula.
Czy H R kojarzy Ci się tylko z rekrutacjami i rozmowami kwalifikacyjnymi? Czy student zarządzania może pogodzić studia z pracą w tym obszarze? Nazywam się Tomasz Wiśniewski i zapraszam na nowy odcinek Vistula Podcast. Już dziś wraz z moim gościem porozmawiamy o tym, jak naprawdę wygląda praca w H R, z czym to się właściwie je, a także nie zabraknie rozmowy o studiach na kierunku zarządzanie. Moim gościem jest dzisiaj Julia Makowska, studentka trzeciego roku właśnie zarządzania na uczelni Vistula, studentka zaoczna, no i na co dzień pracownik firmy Bosch.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry. Powiedz ty mi, jak ty trafiłaś na zarządzanie?
Szczerze mówiąc, jak zastanawiałam się nad wyborem kierunku na studiach, nie byłam stuprocentowo pewna i podczas czytania właśnie na temat tych kierunków i um, zarządzanie wydawało mi się takie bardzo ogólne. Na tym kierunku jest dużo zajęć właśnie bardziej kreatywnych albo ścisłych i jak szłam na studia, to jeszcze nie byłam tak stuprocentowo ukierunkowana, w którą stronę chciałabym iść, więc dlatego wybrałam zarządzanie.
Co konkretnie zdecydowało, że akurat poszłaś właśnie w obszar H R-u, zarządzania zasobami ludzkimi?
Zawsze gdzieś tam lubiłam pracę z ludźmi i bardzo mnie interesowało, jak można łączyć zarządzanie procesami i taką pracę w dużej grupie właśnie z ludźmi, więc gdzieś tam H R bardzo tutaj do mnie przemówił, jeżeli o to chodzi.
Mhm. A w zasadzie to nie bez przyczyny jeszcze powiedziałem, że właśnie studentka zaoczna, bo to na co dzień pracujesz w Boschu i jak rozumiem, nie da się, bo byłaś wcześniej na studiach dziennych, prawda?
Mhm. Tak, tak. Zaczynałam od dziennych.
No właśnie i jak rozumiem, musiałaś zmienić tryb, system studiów, bo nie da się pracować w tym obszarze, będąc na studiach dziennych. To znaczy, to jest praca na pełen etat tylko, tak?
Tak, na studiach dziennych gdzieś tam bardzo ciężko jest e, łączyć i studia, i pracę, jeżeli chcę już się tak bardziej ukierunkować. Um, studia zaoczne właśnie dały mi taką możliwość, żeby połączyć gdzieś pracę na pełnym etacie e, i w tym samym czasie studiowanie.
No to jak wiedza, którą zdobyłaś tutaj, zdobywasz dalej, bo przecież jeszcze, jeszcze ten trzeci rok trwa, zdobywasz w Vistuli, jak ta wiedza pomaga ci w pracy właśnie w H R?
Mhm. E, tutaj dla mnie bardzo pomocnym przedmiotem była komunikacja, a także praca w zespołach, e, ponieważ na tych przedmiotach e, mogliśmy mm, nauczyć się takich bardzo też H R-owych tematów, jak, jak mogę tak powiedzieć, e, takich jak rozwiązywanie konfliktów, e, właśnie umiejętność e, komunikowania się z innymi ludźmi, bo e, Tak dużo jak jest osób, to każdy ma inny sposób komunikowania się, więc gdzieś tam taką teorię mogłam tutaj zdobyć. Także te przedmioty były dla mnie takie bardzo pomocne.
A jaki ty masz styl komunikacji?
Ja mam taki pasywny, więc też musiałam się nauczyć tego, jak wykorzystać ten mój sposób i styl komunikowania się w pracy właśnie w tak dużej liczbie ludzi.
A najbardziej poszukiwany do pracy w tym obszarze styl komunikacji to?
Takiego jednego, myślę, nie ma, bo jeżeli każdy miałby jeden sposób komunikowania się, to byłoby to dość nudne, ale właśnie warto zdobyć takie umiejętności, jak zarządzać tymi ludźmi, jak każdy ma inny styl komunikowania się.
Zdaje się, że w ogóle jest jakiś test, prawda, który może pokazać ci, jaki styl komunikacji masz.
Tak, jest wiele takich testów dostępnych na różnych stronach internetowych, czy właśnie na takich zajęciach, jak u nas się odbywały, to e, też to był główny temat jednych z zajęć, żeby mm, zrobić sobie taki test i określić się, bo wcześniej, myślę, mało osób zastanawiało się nad tym, jaki mają styl komunikowania się.
Już prawie rok twojej pracy się zbliża w firmie, w firmie Bosch. Co tak naprawdę najbardziej zaskoczyło cię w tej pracy?
W tej pracy najbardziej zaskoczyło mnie to, że każdy dzień tak naprawdę jest inny. Na początku wydawało mi się, że praca w H R będzie taka monotonna, że każdy dzień będzie wyglądał tak samo. Jednak to właśnie było dla mnie takie duże zdziwienie, że jest to takie środowisko też bardzo różnorodne, w którym cały czas tak naprawdę coś się dzieje, codziennie są nowe zadania, nowe wyzwania, więc też ta praca tak wiele może nauczyć.
A jakie ty miałaś w ogóle wyobrażenie o H R, gdy szłaś do pracy? To znaczy, czy w ogóle wykładowcy cokolwiek wam opowiadali na studiach? Czy na przykład cokolwiek myślałaś sobie? Bo nie bez przyczyny akurat właśnie we wstępie. Najczęściej, tak jak sobie poczytałem, ludziom ta praca kojarzy się z tym, że to tylko rekrutacje, tylko rozmowy kwalifikacyjne. A jakie ty miałaś wyobrażenie o tym, gdy szłaś do pracy tam?
Miałam bardzo podobne wyobrażenie do tego, co właśnie powiedziałeś, że też myślałam, że to jest głównie rekrutacja. Jednak bardzo mnie to zdziwiło, że właśnie H R dzieli się tak naprawdę na miękki i twardy i jest tam, no oczywiście też rekrutacja, ale oprócz tego wiele takich zadań bardziej ścisłych, związanych też z tymi finansami, więc to dla mnie było takim dużym zaskoczeniem i że nie jest to tylko taka praca właśnie z ludźmi, tylko też na podstawie wielu programów.
A czy możesz nam powiedzieć, co to jest H R miękki, a i H R twardy?
H R miękki to jest właśnie ta rekrutacja, tak w skrócie opowiadając, a H R twardy dzieli się Głównie na płace, to oni przygotowują wynagrodzenia dla pracowników, a także zarządzanie benefitami czy przygotowywanie dokumentacji.
Mhm. Okej. No właśnie, a w, czy wykładowcy cokolwiek opowiadali wam o tym? O tym, jak taka praca może wyglądać, o tym, z czym to się je, czy to raczej trzeba było samemu sobie gdzieś tam wyobrazić?
Tutaj na wykładach akurat takie tematy właśnie tak dogłębnie nie były poruszane, tylko bardziej przygotowywali nas takich umiejętności miękkich, jakie możemy przećwiczyć, żeby później wykorzystać w takiej pracy.
Czyli praktycznie, a nie teoretycznie.
Tak, tutaj bardzo ym, na praktykę jest wszystko stawiane, więc mogliśmy te nasze umiejętności przećwiczyć.
Słuchaj, jak studiujesz y, zaocznie, y, to jak tak naprawdę można połączyć pracę na pełen etat ze studiami zaocznymi, tak, które odbywają się w cyklu co dwa tygodnie, weekendowo.
Tak, co dwa tygodnie.
Y, jak tak naprawdę można połączyć tę, tę pracę w tym sensie, że y, jak tak naprawdę nie zwariować od natłoku obowiązków?
No tutaj bardzo przydaje się umiejętność zarządzania swoim czasem, co tutaj akurat na tej uczelni też mogłam przećwiczyć, bo mieliśmy takie zajęcia przeprowadzane. Więc no ja stosuję taką metodę, że wszystko sobie rozpisuję na przykład w różnych planerach albo w kalendarzu, żeby też nauczyć się wyznaczania takich priorytetów, bo no tak, to jest fakt, że czasami bywa ciężko, jak po całym tygodniu pracy jeszcze nadchodzą studia, ale jak zdobędzie się taką umiejętność wyznaczania właśnie tych priorytetów i planowania też różnych zadań z wyprzedzeniem, to jest to jak najbardziej do pogodzenia.
Dajesz radę pogodzić.
Tak, <laughs> jakoś tak.
Już trzeci, trzeci sezon, czyli już powoli yy, praca. Do, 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 no, pięknie.
Tak.
Yy, powiedz mi, jak wygląda taki typowy dzień w twojej pracy i czy w ogóle możemy powiedzieć, że masz jaki, jakkolwiek typowy dzień?
Typowy dzień to mogę powiedzieć, jak wygląda mój poranek, jak to się wszystko zaczyna, bo kolejne zadania to też wynikają z tego, jaki jest dzień w miesiącu, bo miesiąc też jest u nas podzielony właśnie na różne typy zadań. Um, a więc taki typowy dzień, od czego rozpoczynam, to na pewno jest to przegląd kalendarza, aby sobie zaplanować, e, jakie najważniejsze są zadania do wykonania, a także podpisywanie na maile i przegląd skrzynki pocztowej. To myślę są takie najważniejsze rzeczy, od których trzeba rozpocząć.
Czyli to jest taka rutyna, to jest to, co w sumie codziennie wykonujesz, ale reszta już typowa nie jest.
Tak, reszta już typowa nie jest, to zależy od wielu czynników.
Od jakich?
Od tego, jaki mamy dzień w miesiącu, czy jesteś...
A jaki możesz mieć?
Mm, Początki miesiąca zawsze są u nas skupione na organizacji onboardingu, jak przychodzą do nas nowe osoby. Środek miesiąca przeznaczamy na szykowanie się do wypłat, przygotowywanie różnych zestawień z benefitami. No a koniec miesiąca to niestety żegnamy osoby, czyli na naszym offboardingu.
Czyli i tak, mimo tego, że schemat się powtarza, to nie ma rutyny takiej jednej, że codziennie jest, jest to samo, czyli nie ma nudy.
Nie ma nudy ze względu na pracę z ludźmi, a jak wiadomo, ludzie mają różne pomysły, są kreatywni, więc to sprawia, że ta praca jest taka różnorodna.
A jakie zadania lubisz najbardziej w swojej pracy?
Myślę, że tak najbardziej to lubię właśnie te początki miesiąca, jak akurat mamy czas przygotowywania onboardingu, jak właśnie przychodzą do nas nowe osoby. I jest to dla mnie takie bardzo fajne zajęcie, bo jest ono kreatywne, trzeba wszystko dokładnie zaplanować z dużym wyprzedzeniem i zawsze towarzyszy temu taka dobra atmosfera. Raczej ludzie są nastawieni pozytywnie na pierwszy tutaj dzień pracy i bardzo też lubię tworzyć takie środowisko takiego wsparcia właśnie dla nowych osób, które często początkowo są też takie zagubione.
Jak w takim razie wygląda przygotowanie onboardingu, tak konkretnie?
Musimy zebrać wszystkie dokumenty dla nowych osób. To właśnie oprócz y, takiego stricte twardego H R-u też y, osoby, które zajmują się różnymi projektami, one też przygotowują wszelkie prezentacje, które będą pokazywane ludziom. Też mamy własny catering, więc przygotowywane są posiłki dla nowych osób, różne szkolenia wstępne, więc ten pierwszy dzień jest taki no, dość intensywny, więc dużo się dzieje.
Akurat dzisiaj w, w dniu tworzenia nagrania, możemy to powiedzieć, miałaś taką możliwość, żeby po raz pierwszy sama poprowadzić, prawda?
Tak.
Takie, możemy powiedzieć, wydarzenie, jak onboarding chyba możemy.
Tak.
Jakieś wrażenia się chcesz podzielić?
Wrażenia są takie, że czasami ciężko się tak stuprocentowo przygotować na takie wydarzenie, ponieważ za każdym razem ludzie mają inne pytania, różne problemy, więc trzeba być dość takim elastycznym, żeby potrafić jakkolwiek odpowiedzieć na pytania tych osób, żeby też czuły takie wsparcie, nie czuły takiego zagubienia i tego, że ktoś nie potrafi im odpowiedzieć na podstawowe pytania.
Podobało ci się?
Podobało.
No to najważniejsze. A powiedz, jak z offboardingiem.
No, jest to dość e, przykre zawsze takie wydarzenie, można powiedzieć, jak e, z kimś już współpracuje jakiś czas, trzeba pożegnać tą osobę, więc zawsze temu towarzyszą takie emocje smutniejsze niż jak witamy nowe osoby.
Ale w zakresie kompetencji, to, które masz, to co tak naprawdę masz przygotować, zrobić?
Pokierować osobę, żeby rozliczyła się ze wszystkich swoich rzeczy, które dostała na czas pracy, jak dostają osoby laptopy, telefony czy własny samochód, to musimy dopilnować, aby z tego wszystkiego się u nas rozliczyły, a także przygotowanie świadectw pracy.
Ścigacie pracowników, tak?
Tak, ścigamy, żeby na pewno wszystko pooddawali.
Można by... Skupiliśmy się na y, zadaniach, które najbardziej w swojej pracy lubisz, a y, na pewno są też takie, za którymi nie przepadasz. Y, masz, masz coś takiego?
To myślę, że takie przygotowanie do tego offboardingu, jak musimy już pożegnać te osoby, to te zadania są takie, myślę, dość nieprzyjemne.
A takie, które są najtrudniejsze, które tobie spraw- sprawiały, albo dalej być może są na przykład y, trudne.
To myślę, że na początku trudne może być przygotowanie różnych raportów, bo to też jest taka praca w Excelu, gdzie mm, korzystamy już z takich dość wysokich danych, więc myślę, że początkowo jak się po raz pierwszy przygotowuje takie raporty, to to może być um, dość skomplikowane.
Czyli tak naprawdę te takie y, ścisłe y, zadania.
Tak, tak.
Czyli jak widać w H R nie tylko tak naprawdę łączy się ten taki aspekt ludzki, humanistyczny też ze ścisłym, tak?
Tak.
I jakie są tak naprawdę największe mity o pracy w H R-ze?
To myślę, że takim największym mitem to jest to, że H R to tylko rekrutacja, bo jak widać H R to jest bardzo duży i obszerny e, zakres zadań, a nie tylko rekrutacja.
A są jakieś inne takie widoki, takie pomysły, które chciałabyś obalić? To, co ludzie myślą sobie, gdy myślą o H R-ze, jakieś mity zawsze powstają i jest coś, co mogłabyś, czy mogłabyś zaskoczyć nas?
Mogłabym zaskoczyć na przykład tym, że to myślę, że też dużo osób tak sądzi, że H R to głównie jest praca dla kobiet i to akurat się zgadza. U nas to głównie kobiety pracują w tym obszarze.
A nie ma mężczyzn?
Nie ma.
Dlaczego?
Myślę, że to tak się kojarzy ta praca i ona jest właśnie taka idealna dla kobiet ze względu na to, że wszystko musi być takie uporządkowane, Często kreatywne rzeczy trzeba tworzyć na różnych projektach.
Czyli wy jako kobiety często gdzieś tam takie no, macie hasło, że H R-ówki, czyli, czyli gdyby mężczyzna chciał zostać, nie wiem jak go określić, H R-owcem, <laughs> to nie, nie ma szans takiej pracy podjąć?
Tak. <laughs> Myślę, że jest taka szansa, ale nie wiem, czy by się w tym odnalazł.
Czyli tak w środowisku to działa, że tak naprawdę tylko kobiety zajmują się tym, tym obszarem?
Głównie tak. Głównie tak. Jeżeli chodzi, gdzie mógłby tak naprawdę się ewentualnie odnaleźć, to w rekrutacji. Bo często można spotkać rekruterów mężczyzn, ale w innych obszarach to rzadkość.
Czyli u was w zakresie przygotowywania tych wszystkich onboardingów, offboardingów i różnych raportów nie miałby, nie miałby czego szukać.
Mogłoby być ciężko.
No to akurat całkiem ciekawe, bo chyba nie, nie, nie każdy mógłby spodziewać się, że, że mężczyźni akurat nie rzeźbią w tym, w tym obszarze.
Tak.
A jak istotne są działy H R dla firm?
Są bardzo istotne, bo to one porządkują i pilnują wszystkich spraw pracowników. Em, łączą właśnie obszary takie bardziej psychologiczne, jak zajmowanie się też taką motywacją pracowników, em, pomaganie w kryzysowych sytuacjach, na przykład przy wypaleniu zawodowym, ale także łączą te cele biznesowe, także te działy muszą te dwa obszary tak ściśle trzymać i pilnować.
Masz takie wrażenie, że dział H R, nie mówię, że twój, tylko ogólnie w, w, w firmach te, te, czy te działy są niedoceniane?
Często są niedoceniane. Często tak, ze względu na to, że to jest dział kosztowy, więc często jest do tego takie podejście, że nie doceniają tak tego działu.
No właśnie, bo tak naprawdę jest mnóstwo pracy, którą wy musicie wykonywać, a nikt nigdy nie mówi głośno o tym, że, że jesteście ważne jako te dziewczyny H R-owe.
Mhm. Tak.
Jakie kompetencje warto budować już na, na studiach, żeby od razu być bardziej wartościowym? Dla pracodawcy, rzecz jasna.
To myślę, że z takich kompetencji miękkich e, warto budować e, taką swoją komunikatywność. Na początku może to być ciężkie, ale warto e, testować się w różnych sytuacjach, bo w takiej pracy w dużej liczbie osób często konflikty są nieuniknione, więc warto gdzieś tam budować taką swoją komunikatywność.
E, a także mm, umiejętność pracy w zespole.
No to wszystko to są kompetencje miękkie.
Tak.
A co z twardymi?
To z umiejętności twardych myślę, że przydaje się taka chociaż na początek podstawowa umiejętność, em, Excela, pracy w Excelu. Jest on naprawdę bardzo, e, pomocnym narzędziem. E, a także podstawowa znajomość prawa pracy, żeby, mm, gdzieś tam zaczynając pracę w tym obszarze mieć chociaż taką podstawową wiedzę na ten temat.
To wszystko nazywasz, że można przyjść do tej pracy mając podstawową wiedzę, no ale też w chwilę wcześniej właśnie wybrzmiało to, że to są z drugiej strony, jak w przypadku Excela, zaawansowane funkcje, tak? Bo tam chyba o funkcjach należy, należy mówić.
Mhm, tak.
Czy firmy zapewniają szkolenia, tak jak przychodzi ktoś, kto ma tylko umiejętności podstawowe, tak? Czy firmy zapewniają szkolenia, dodatkowe kursy, tak żeby te kwalifikacje podnieść, że, żeby można było śmigać płynnie i tak być zaawansowanym?
E, to myślę, że też zależy od firmy, ale ja akurat trafiłam tak, że miałam właśnie takie szkolenia. E, gdzieś tam zaczynając, to miałam podstawową wiedzę, na przykład z Excela, e, ale w trakcie pracy zdobyłam te umiejętności i myślę, że taka nauka w praktyce będzie najbardziej efektywna.
Czego tak naprawdę pracodawcy, poszukując ludzi do pracy w dziale H R, ludzi albo w zasadzie, jak już wiemy, w większości kobiet do, do pracy w tym dziale, czego oni tak naprawdę w, w was, kobietach, albo w ogóle w, potencjalnie w pracownikach, tak, przyszłych, czego szukają?
Myślę, że szukają najbardziej takiego pozytywnego nastawienia, aby też, y, w tej pracy z ludźmi dawać taką pozytywną atmosferę, aby być taką osobą, e, empatyczną, a także dobrze zorganizowaną, żeby, em, wszystko było dopięte na ostatni guzik. Em, oraz taką osobę, która będzie chętna do pracy i elastyczna, bo jak wiemy, cały czas środowisko się zmienia, wchodzą nowe technologie, więc żeby też być takim gotowym i otwartym na nową naukę, ale też takim ciągłym szkoleniu się.
A propos właśnie szkolenia się, to są jakieś kursy, certyfikaty, szkolenia właśnie albo praktyki, które możesz polecić dla przyszłych zainteresowanych pracą w tym obszarze?
Mm, jest wiele certyfikatów do wyboru. Aktualnie takich dokładnych z nazwy to nie podam, ale, em, warto zrobić certyfikaty ze sztucznej inteligencji, bo jak wiemy, ona się coraz bardziej rozwija, działy H R też będą ją coraz bardziej wykorzystywały, więc warto zdobywać, e, umiejętności w tym zakresie.
A w czym będą wykorzystywały sztuczną inteligencję?
Na przykład w przyspieszeniu różnych procesów. Niektóre są bardzo zawiłe, więc, e, to będzie też dobra okazja, aby Niektóre procesy też trochę skrócić albo przyspieszyć.
A jakie procesy masz na myśli? Rekrutacyjny na przykład?
Na przykład rekrutacyjne, jak w ciągu dnia jeden rekruter ma do przejrzenia na przykład dwieście C V, to taka sztuczna inteligencja będzie pomagała w przeglądaniu tych C V i w selekcjonowaniu na podstawie haseł, które rekruter poda.
No dobra, ale to wszystko właśnie obraca się wokół tego H R-u, ten tutaj z tymi rekrutacjami.
Tak, miękkiego.
Tak? Miękkiego, no właśnie, bo twarde to miały być płace.
Tak.
Okej. Okay. A tak naprawdę właśnie bardziej pod to, czym ty się tak naprawdę zajmujesz w, w tej pracy, właśnie propos tworzenia raportów, propos pracy w Excelu. Czy jest coś, co, co, na co warto zwrócić uwagę, na co warto zrobić jakiś kurs?
To wiele jest kursów, um, sprawa pracy, żeby tam zdobyć takie, taką wiedzę, um, albo jakieś e, terminy płacowe, żeby w tym obszarze też się doszkolić.
Mhm. Chwilkę temu mi to akurat y, nie, nie dopytałem wtedy o to, ale teraz mi to właśnie wskoczyło z powrotem. Powiedziałaś, że H R pomaga też przy, na wypadek w zasadzie wypalenia zawodowego.
Tak.
To możesz to powiedzieć, jak to działa, jak to, jak H R może w tym pomóc?
U nas w dziale też są osoby, H R business partnerzy, którzy właśnie odpowiedzialni są za takie wspieranie pracowników właśnie w takich też e, sytuacjach kryzysowych, e, więc oni mają przygotowane też odpowiednie programy, które mogą pomóc w takich sytuacjach.
Czy jest w ogóle stres w tej pracy?
Bywa, tak jak w każdej pracy, bywa też tutaj stresująco.
Na przykład, co może potencjalnie stresować?
Wiele rzeczy, na przykład jakieś problemy pracowników z danymi stronami, z benefitami, kiedy pracownik nie przychodzi na czas podpisać umowę. To naprawdę zależy,
No ale to dlaczego na przykład ma to was stresować jako ludzi pracujących w H R-ze, że ktoś nie przychodzi na czas?
no bo od nas zależy, żeby też dopilnować wszystkich kwestii, aby wszystko też było zgodnie z prawem.
Czyli obciążają was też inni doda- dodatkowym stresem. Wca- wcale, wcale nie, nie, nie tak, wcale nie działa to tak, że sama, sama wasza profesja wam to narzuca, tylko jeszcze inni na was przerzucają.
Trochę tak. Mhm. Tak.
A jak sobie z tym stresem poradzić? Albo z trudnymi momentami, bo przecież na pewno też są jakieś trudne momenty w tej pracy.
Mhm. To warto nauczyć się takiego oddzielania życia prywatnego od tego zawodowego.
I wiem, że na początku, jak się zaczyna taką pracę, to może być to dość ciężkie, bo jednak jak się wychodzi z tej pracy, to mogą towarzyszyć takie myśli, co się zrobiło, co się nie zrobiło, co jest jeszcze do e, poprawy. Więc tak, przechodziłam.
Przechodziłaś przez to?
Początki właśnie są takie ciężkie, że nawet jak się wyjdzie z tej pracy, to w głowie cały czas ona tak siedzi. Więc warto nauczyć się takiego oddzielania właśnie życia prywatnego od zawodowego. E, I warto ten czas y, wolny spędzać tak, jak się najbardziej lubi, na przykład aktywnie. E, Mi też w takim stresie pomaga sport, bo wtedy mogę też się e, odłączyć, że tak powiem, od tych codziennych obowiązków i trochę o tym zapomnieć.
A gdy są trudne momenty w pracy, jest, jest, jest ktoś, kto wam pomaga?
Myślę, że taką, takimi najlepszymi osobami będą właśnie współpracownicy, bo oni też często przechodzą przez takie same sytuacje, em, albo już przeszli przez podobne jakieś konflikty, więc y, zawsze takie przegadanie trudnych sytuacji em, jest bardzo pomocne.
Czyli dużo zależy od zespołu też w, w tej pracy.
Tak.
Co chciałabyś wiedzieć, będąc na pierwszym roku studiów, czego nie wiedziałaś?
Mm.
Zarówno jeśli idzie o, o, o zarządzanie, ale też jeśli w ogóle na przykład w sprawie H R-u możesz coś powiedzieć.
Mhm. Em, to na pewno chciałabym się wtedy bardziej też przygotować, że będzie dużo em, projektów do zrobienia, e, albo że będzie taka możliwość em, udoskola- udoskonalania swoich umiejętności e, miękkich. I też na pewno chciałabym wiedzieć, że studia nie muszą być aż tak bardzo stresujące, em, tak jak na początku jest to kreowane.
To akurat w temacie studiów, a w temacie pracy już, pójścia do pracy, rozpoczęcia tej pierwszej pracy w dziale H R, jest coś, co chciałabyś wiedzieć, zanim tam, zanim tam poszłaś?
Mm, na pewno to, że to nie będzie taka praca e, monotonna, że jednak e, jest to takie środowisko różnorodne, więc em, nie będzie takiej nudy codziennymi zadaniami.
A jaką radę dałabyś studentom, którzy rozważają studia na kierunku zarządzanie, albo którzy właśnie widzą też swoją przyszłość poniekąd gdzieś w H R-ze?
Aby ym, już od samego początku gdzieś tam starać się zdobywać jak największe doświadczenie, aby być otwartym na różne możliwości, uczestniczyć w wykładach, bo z nich też można wiele informacji zdobyć i się nauczyć. Em, I brać udział w, we wszystkich projektach, które są też możliwe na tej uczelni, żeby gdzieś tam oswajać się z sytuacjami stresowymi czy z różnymi wystąpieniami.
Czy tak z ręką na sercu możesz polecić studia z zakresu zarządzania?
Jak najbardziej mogę polecić, bo wiele mnie one nauczyły i przygotowały do właśnie tej pracy.
A samą pracę w H R możesz, możesz pochwalić, polecić?
Jeżeli ktoś lubi pracę z ludźmi, jest osobą cierpliwą i gdzieś tam kreatywną, to, to jak najbardziej mogę polecić.
Oby jak najwięcej osób zainteresowało się tym tematem, bo jak widać H R nie jest nudny i nie jest to zajmowanie się tylko rekrutacją czy tylko rozmowami. Jest bardzo dużo różnych obowiązków, nigdy nie ma nudy. Można tylko się rozwijać, zawodowo też, prawda?
Tak.
Mnóstwo jest możliwości, jest to bardzo szeroki obszar.
Dokładnie.
Dziękuję za to, że byliście z nami. Moim gościem była Julia Makowska. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również za rozmowę.
I ja również kłaniam się, Tomasz Wiśniewski. Zapraszam do kolejnych odcinków Vistula Podcast. Do zobaczenia.